Czytając prasę, fora internetowe, rozmawiając z mieszkańcami naszego miasta, można odnieść wrażenie, że konkursy o pracę w Urzędzie Miasta są ustawiane. Jak można wyjaśnić fakt, że w tygodniku Inowrocław ukazuje się artykuł pod tytułem Personalna zmiana w inowrocławskim ratuszu pani redaktor Renaty Napierkowskiej, w której są opisane, wymienione nazwiska pani Chrząszcz, pana Stępnia, osób, które mają wygrać konkursy. I co się okazuje, za kilka, kilkanaście dni te osoby faktycznie wygrywają konkursy w inowrocławskim ratuszu. Jak pan prezydent się do tego odniesie? Czy inowrocławska dziennikarka ma jakieś nadprzyrodzone zdolności i potrafi przepowiadać przyszłość? Czy po prostu mamy do czynienia z ustawianiem konkursów?
Pan radny Wroński stawia pytanie, czy w Urzędzie Miasta Inowrocławia mamy do czynienia ze zwykłym ustawianiem konkursów o pracę. Otóż chciałem pana radnego poinformować, że nie ma żadnej sensacji w tym, co pan próbuje insynuować. Urząd Miasta postępuje zgodnie z obowiązującymi przepisami i zarówno nabory, jak i konkursy prowadzone są zgodnie z prawem. W przypadku sprawy dotyczącej obsadzenia stanowiska naczelnika Wydziału Kultury, Promocji i Komunikacji Społecznej była brana pod uwagę możliwość skorzystania z artykułu 22 ustawy o pracownikach samorządowych i przeniesienia osoby z pracy w Kruszwicy do pracy w Inowrocławiu. Nikt tego faktu nie ukrywał, ani burmistrz Kruszwicy, ani prezydent Inowrocławia, ani sama zainteresowana. Tak się jednak stało, że względy prawne spowodowały, iż możliwość skorzystania z tego artykułu 22 nie była możliwa do
Wygrają ten konkurs i tak się stało, to mamy do czynienia z sensacją. No nie ma innej możliwości, tym bardziej, jak mówiłem, że skąd mógł dziennikarz wiedzieć, jeżeli lista nie jest jawna osób, które spełniają wymogi formalne, bo nie jest w BIP-ie publikowana.
artykułu nie można było skorzystać i skąd później to, co się zdarzyło.